Cześć wszystkim, to jeszcze takie chwilowe nagranie, które właśnie teraz w tym odcinku bym chciał dodać, że to był odcinek w ogóle taki jeden pojedynczy, zrobiony z dwoma grzybobraniami w jednym. Jeden odcinek z dwoma odcinkami w jednym to jest zrobiony z dwoma grzybobraniami. Bo tylko wspomnę, że nawet mogłem nakręcić maślaki, które zebrałem też jeszcze bliżej drogi, tam pod sosnami ziarniste. I tam części z tych kapeluszy było robaczywe i zostały tutaj wyrzucone. Może za płot jeszcze nawet. No i niektóre zostały ugotowane, ale właśnie tak trochę nie zachęcało mnie do filmowania, jak mi babcia powiedziała, że one były takie, no takie sobie już były w ogóle, że i zdrowe, i takie już dosyć już takie niewyborne były, ale były zdrowe, nadawały się, no i dlatego nie mogłem filmować, bo po co, no. Ale tylko przypomnę, że były te ziarniste, no i były ładne, no ale no dobrze, że nie sfilmowałem, bo to by było to coś takiego, bo nie wiedziałem, żeby to by miało sens. No i właśnie to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie następnego odcinka.